I dotarliśmy do Polis, gdzie czeka na nas wiele ciekawych atrakcji. W samym centrum Polis można dostrzec naprawdę piękną architekturę. Albo taki ryneczek. W samym centrum znajduje się jeszcze park, który właśnie zobaczymy. Zmierzamy w tej chwili do punktu widokowego. Sam park jest malutki, bo ma jakieś sto metrów długości. Jedna z rzeczy, która mi się bardzo podoba na Cyprze, to są właśnie widoki. Bo teren jest tutaj mocno pofałdowany i dzięki temu widoki są naprawdę, naprawdę fascynujące. Jedną z charakterystycznych rzeczy tutaj w architekturze to jest to, że używają tutaj bardzo dużo kamienia zamiast cegły i to nie tylko tutaj w parku. Muzycy poczują się tutaj jak w domu, bo niemal wszystkie linie wysokiego napięcia układają się w pięciolinie. Jak widać, nie każde rozwiązanie drogowe się tutaj sprawdza. W tej chwili opuściliśmy centrum i zmierzamy na plażę w Lacji. Kamień jest tutaj w budownictwie bardzo, ale to naprawdę bardzo często wykorzystywany. I udało nam się wejść tutaj do tej kaplicy. To, co jeszcze przyciąga tutaj uwagę, to jest to, że bardzo często można tutaj zobaczyć biały żwir oraz biały piasek. Oczywiście można liczyć na sporo palm. I w końcu to, co lubimy najbardziej, czyli plaża. No jesteśmy w porcie w Laicji. To, co bardzo, bardzo mi się podoba, to jest to, że praktycznie nie ma tutaj ludzi, nie mówiąc już o turystach. I tak naprawdę, żeby doświadczyć tego, czyli właśnie takiej samotności, nie potrzeba zbyt wiele. Wystarczy wybrać się do dowolnego turystycznego miejsca poza sezonem. Kici, kici, kici. Właśnie zbliża się zachód słońca, a to powoduje, że ta właśnie część lądu jest świetnie oświetlona i wygląda naprawdę rewelacyjnie. A tuż nad samą wodą znajduje się tutaj również pole namiotowe lub kempingowe. Troszkę zalane. Rzeka Chrysochous po wczorajszych ulewach trochę wylała. Pora na obowiązkową część programu pod tytułem Jak wygląda hostel?
Pokoje generalnie są tutaj wszędzie bardzo, bardzo duże. Tak właśnie wygląda ten pokój. Więc jest tu naprawdę dużo przestrzeni i nawet jest mały aneks kuchenny. Mamy tu też wodę pitną. Właśnie jest bardzo często dodatkowy kran, gdzie jest woda pitna. Jest dużo zazwyczaj okien. W mieszkaniu jest niestety zimno, bo tu nie ma czegoś takiego jak centralne ogrzewanie, ale jest na przykład bardzo ładny widok. No jeszcze kwestia samej łazienki. Nie ma tu nic specjalnego. No tak po prostu to wygląda. Oczywiście czysto jest. Jest wszystko w porządku. Wanna.